Witam was z tej strony G z kanału Major Wrestling Polska. Stęskniliście się, nie? My też. Słuchajcie, wiem, że długo nas nie było. Najważniejsze, że jesteśmy. W ramach tak długiej przerwy dzisiaj wracamy. Przygotowałem dla was w tym materiale 7 najgorszych mistrzów WWE w historii Federacji World Wrestling Entertainment. Słuchajcie, wliczamy w to oczywiście mistrzów Universal, ponieważ bez nich ta lista nie byłaby taka sama. Jeżeli macie jakiś pomysł na kolejny materiał, to proszę was, piszcie w komentarzach, ponieważ to nam naprawdę pomaga. Zostawiajcie łapki w górę dla zasięgów, dlatego, żeby po prostu było widać, że wam się to podoba. Jeżeli nie, to łapkę w dół oczywiście, napiszcie w komentarzu, co powinienem zmienić. A teraz zapraszam was do oglądania. Numer 7. Sheamus 2015. Sheamus w roku 2015 zdobył mistrzostwo WWE na rzecz Romana Reignsa podczas gali Survivor Series. Roman wygrał wtedy turniej o wspomniany tytuł tylko po to, aby 5 minut i 15 sekund później stracić mistrzostwo poprzez zainkasowanie walizki Money in the Bank przez Sheamusa. Mając wtedy około 9 lat, cieszyłem się z wygranej Irlandczyka, bo nie będę ukrywać, że od zawsze jestem jego fanem. Ale z czasem zrozumiałem, że ten title reign był po prostu mierny. Dlaczego? Miało to być zwykłe podbudowanie do walki Romana Reignsa z Tryplakiem na WrestleMania 32, co równa się z tym, że po prostu celtycki wojownik i jego panowanie z pasem było tylko i wyłącznie elementem przejściowym całej historii. Numer 6. Bray Wyatt 2017. Bray w roku 2017 na Elimination Chamber szokująco zdobył tytuł WWE, tym samym odbierając go Johnowi Cenie. Gdy Wyatt przypiął AJ Stylesa, by zdobyć ten tytuł, mało kto spodziewał się, że jego panowanie nie będzie aż tak kolorowe, jak można było się spodziewać. Bray był po prostu bezbarwnym mistrzem, trzymał pas krótko, obronił go tylko raz w ciągu 50 dni, aby ostatecznie stracić go na WrestleMania 33 w walce z Randym Ortonem. Numer 5. Big E 2021. Bardzo lubię Big E'ego, nie będę ukrywać, że naprawdę fajnym momentem było wygranie przez niego tytułu WWE, ale jednak uważam, że duży E po prostu nie był taką gwiazdą, jak na przykład Brock Lesnar, Roman Reigns czy inne gwiazdy tak potężnego kalibru, żeby nieść całą federację na swoich barkach i być uważanym za twarz WWE. Big E zawsze kojarzył mi się z byciem częścią The New Day, ewentualnie przebłyskami takimi jak wygranie pasa interkontynentalnego. Moim zdaniem nie był wystarczającym materiałem na mistrza, aby jego panowanie zostało zapamiętane jak coś niesamowitego. Trzymał pas przez 110 dni i stracił go na rzecz Brocka Lesnara podczas pay-per-view Day One. Numer 4. Braun Strowman, rok 2020.
Wszyscy wiemy, że pandemia była naprawdę dziwnym czasem dla WWE. Panowanie Brauna Strowmana jako mistrza Universal jest idealnym przykładem dla tego stwierdzenia. Strowman wygrał pas na WrestleMania 36, która odbyła się bez publiczności, odbierając go wtedy Goldbergowi, do którego jeszcze wrócimy w tym materiale. Ale mniejsza o to, problemem było to, że WWE chyba samo nie wiedziało, co ze Strowmanem zrobić. Braun był mistrzem przez 150 dni, aby następnie stracić swój tytuł w walce z The Fiendem. Całe to story według mnie nie było porywające i nie przyciągało mnie jako widza, aby uznać, że Braun Strowman był dobrym mistrzem. Numer 3. Goldberg 2020. Skoro już o nim wspomniałem, to pora porozmawiać o najbardziej idiotycznej decyzji, jaką w życiu widziałem, bo kto kurwa wpadł na pomysł, aby Goldberg, który w ringu potrafi wykonać no może z 4 akcje, odbierał mistrzostwo z rąk The Fienda, który był czymś naprawdę świeżym w tamtym momencie dla federacji. Bray Wyatt był wtedy niepokonanym mistrzem, jego postać nie przegrała żadnej walki. Był naprawdę zawodnikiem wielkiego kalibru, tylko po to, aby na jakimś kretyńskim pay-per-view w Arabii Saudyjskiej zostać przypiętym przez dziadka, który następnie stracił ten pas na rzecz kolejnego tragicznego mistrza, o którym mówiłem wcześniej, czyli
Brauna Strowmana.
Po prostu przejdźmy do dwóch ostatnich pozycji, bo naprawdę no chyba każdy to widział. Każdy to widział i każdy wie, jak bardzo idiotyczne to było. Numer 2. Jinder Mahal 2017. Jinder wygrał pas na gali Backlash, pokonując Randy'ego Ortona. Pomimo że naprawdę na początku uważałem to za ciekawe zaskoczenie, ponieważ Mahal zawsze był tylko jobberem, czyli mówiąc po polsku zawodnikiem, który swoimi porażkami miał podbudować inne, większe gwiazdy. Z czasem jednak zrozumiałem, że WWE, dając pas Mahalowi, chciało tylko wypromować swoją federację na scenie indyjskiej i był to ruch czysto marketingowy. Jinder nie miał po prostu na tyle talentu, aby być twarzą federacji, brakowało mu umiejętności ringowych, a na mikrofonie nie był on nawet w top 10 na tamten moment. Vince McMahon, próbując trafić w dziesiątkę, wydupcył strzałą poza tarczę, ponieważ fani byli rozwścieczeni tym, że będą musieli oglądać Jindera jako ich głównego mistrza. Mahal ostatecznie po tragicznym panowaniu stracił mistrzostwo na rzecz AJ'a Stylesa, który wyzwolił fanów z tej męczarni. Numer 1. Rey Mysterio 2011. Czy ja muszę mówić coś więcej? Rey Mysterio wygrał pas na Raw w walce z The Mizem. Okej. To nie jest zła decyzja. Tylko chciałbym was uświadomić, że to panowanie trwało jedyne 2 godziny, ponieważ na tym samym Raw pod koniec samego odcinka stracił tytuł na rzecz Johna Ceny. Jeden wielki żart, o którym wiele osób oczywiście zapomniało, ale ja uważam, że jest to najgorsze panowanie w historii, które trwało chociaż dłużej niż jedną godzinę. Dziękuję wam za oglądanie. Wracamy, tak jak powiedziałem na początku i też tak samo powiem, piszcie w komentarzach pomysły na odcinki, bo ja oczywiście mam parę w zanadrzu, ale jeżeli coś chcecie zobaczyć, napiszcie śmiało, postaram się to dla was organizować, nagrać ten materiał, pozdrowić tą osobę, która to wysłała.
Dawajcie pomysły w komentarzach, tak jak wspomniałem. Łapki w górę. Widzimy się niedługo. Cześć.